Witam, z tej strony Mariusz albo A C P T V, ale lepiej będzie Mariusz, widzowie. Zapraszam was na kolejny odcinek z podziękowania, kto ostatnio dał mi subika. No i widzimy się w kolejnym odcinku, no odcinku cięci, w drugiej części, kto mi ostatnio subika dał, patrzcie widzowie. Tutaj mam wszystkie ostatnie osoby, które dali mi suba. Jak wy chcecie trafić na tą ścianę, zapraszam do pisania w komentarzu, to wy też będziecie na tej ścianie. Od tamtej i tak dookoła, widzowie. Tylko zostawcie subika. No i dziękuję wam, kochani widzowie, za ostatni odcinek, co tam nie wiem, chyba z osiem łapek w górę było, nie pamiętam, widzowie. No i widzimy się was. O chuj, dobra, przepraszam, widzowie. Chcę wam tu podziękować. Ostatnio dał Sigma dała, Mary, Margena mi dała suba, Dawid mi dał suba, tu już tyle osób dało. A mamy kolejną osobę, widzowie. No i zapraszam was jeszcze raz do subskrypcji kanału, bo bym chciał wbić pięć, cztery, czterysta subów do końca tego roku. No i pierwszą osobą mamy, że dała nam ostatniego subika, to Wiewiór, dwudziesty drugi wrzesień. Post-, pozdrawiam cię, Wiewiór. Przepraszam za moją wadę, a, za moją mowę, a ja mam wadę wymowy. Postawiam, pozdrawiam cię, Wie-, Wiewiór. Dziękuję za robienie grafiki. A nie wszyscy. No i widzowie, patrzcie. Zobaczcie, widzowie, da, Wiewiór nam dał. Mm, dziękuję za suba. I zapraszam na jego kanał. Nazwę zaraz wam będziecie mieli na, na, na tablicy. Na. Dała nam, Wiewiór nam dał subika. Zaraz napiszę kiedy, ale nawet Wiewiór, Wiewiór. Dał nam subika dwudziesty drugi październik, zero dziewiąty, dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dzięku-, dziękuję ci, Wiewiór, jeszcze raz dziękuję ci za robienie grafik, nie wszystkie, ale dziękuję. No i się serdecznie pozdrawiam. Kolejną osobę mamy. Widzowie, zapraszam was na drugi kanał na temat wędkarstwa, jak ktoś was lubi łapać.
Kanał. Jak ktoś was się interesuje, jak ktoś was się interesuje e, wędkowaniem, to zapraszam was na drugi kanał. Tam więcej twarzy pokazuję na niektórych odcinkach. Mar Margiena to już była, Ewa, Ewa ja to miałem. Teraz zobaczymy. Kwestię kolejną osobie, dziękuję bardzo za suba. Ale brzydka nazwa. A i dziękuję za subika. Widzowie, brzydka nazwa jest, brzydka nazwa. Nie będę wymawiał tego słowa. Dziękuję za, supie, za suba na tą, na tą, tej osobie. Twe, twe, dobra, już aż mi strach powiedzieć. A sub był dany dwudziesty siódmy kropka zero dziewiąty kropka dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ja tutaj dziękuję za dwa nowe subskrypcje. A czekaj, jeszcze Ewa jest, czekaj, jeszcze, jeszcze jedna osoba, zapomniałem. Ew, e, Ewa. Mam tu Ewę? Dobra, nie ma Ewy. Dobra, już zapomniałem o Ewie. Ewa, dziękuję ci bardzo za subika na kanale i serdecznie pozdrawiam cię. Ewa Wieczorek. Ewa Wieczorek, dziękuję za suba. Mam nadzieję, że zostaniesz na, dłu- na dłużej. Ta osoba mi dała subliksę dwudziesty dziewiąty zero dziewiąty dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dziękuję ci bardzo za subika, e Ewa Wieczorek. No i dziękuję ci za suba Wiewiór. Dziękuję ci za suba, mm, wiesz jakie tutaj takie słowo. No i dziękuję za suba Ewa. Jak chcesz zostać, mam nadzieję, że wie, Wiewiór, czwe, dobra, nie do końca słowa. Coś i, no macie tutaj nazwę. I Ewa, dziękuję wam za suba. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. No i się widzimy już niebawem w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy, za dwa dni. Nie wiem z jakiej jest. Z jakiego odcinka, widzowie. No i zapraszam was na kanał do pana Kurczaka. Dobijmy mu sto osiemdziesiąt subów, widzowie. Linki będą w opisie do mojego kanału i do pana Kurczaka, bo to mój kolega. No i do Choineczki zapraszam na kanał. Też mój kolega dobry. Zapraszam na ich kanały. Tam serię Choineczka fajno robi, tylko Lucy brak. No i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, pana Kursaka. Dobijcie panu Kursakowi, widzowie kochani, sto osiemdziesiąt subów, tam nie dużo mu brakuje, dziewięć brakuje subskrypcji tylko mu. dziewięć tylko mu brakuje subskrypcji do stu osiemdziesięciu. No i zapraszam na kanał Choinki. Tam też mu dużo nie brakuje, to tysiąc dwieście trzydzieści subów. Trzy suby widzowie i, i będzie miał dwieście trzydzieści. tysiąc dwieście trzydzieści subów widzowie. Zostawcie u nich łap, łapkę w górę, zostawcie im komenta-, komentarz, pozdrowienia od A C P. No i zostawcie u nich suby. Mam nadzieję, że pomogę im wbić te subskrypcje na panu Kurczakowi sto osiemdziesiąt. Pomogę, mam nadzieję, że pomogę wbić na kanał, kanale supy. No i panu Choin-, Choince też mam nadzieję, że mu pomogę wbić te tysiąc dwieście trzydzieści subów widzowie. No i się widzimy już niebawem w kolejnym odcinku. Siemano! Witam widzowie, zapomniałem o jednej osobie w dostaw, do, dodać do tej ściany subskrypcji. Zapomniałem jedną osobę dodać. Przepraszam się, Arkta, Arktariusz, ale nie zauważyłem, że też mi suba dałeś. Teraz, to, zaraz na tablicy się dodam, zaraz się na tablicy dowiem widzowie. Sorki, ale tu nie doda, nie nagrałem i nie dodałem tej osoby. Ale teraz zaraz będzie dodana. Zaraz dodamy ją. O. Nawet nie zauważyłem. Jeśli nie wiem, którego dnia mi dał, ale napiszę nazwę jego. A jeśli się to, to jeśli się tam któregoś dnia, to patrzę, którego dnia mi dał suba. So, sorki, że się nie dodałem. Ale nie pamiętam, którego mi, nie wiem, którego mi dałeś dnia i miesiąca, ale dziękuję ci bardzo za subika. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. No, widzicie, musiałem tak na szybko nagrać, bo nie zapomniałem, nie zauważyłem tej osoby drugiej. Czwartej osoby, co mi dała suba, widziałem. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału jeszcze raz. No i widzimy się widzowie niebawem w kolejnym odcinku, czyli za dwa dni. Siemano.